Słuchajcie, kolejną ważną rzeczą, która jest przyjacielem łowiącego wagglerem, jest proca. To jest jedna z podstawowych rzeczy, którą musicie mieć. Ja tu rozmawiam, w międzyczasie nęcę mało i często. Ktoś pomyśli, że przesadzam, ale naprawdę ja cały czas noszę taką masę procy z sobą. Dlatego, że one się troszeczkę od siebie różnią i czym. A więc moje proce różnią się gumami. To jest moja jedna z najlepszych proc. Proca Drennana. Guma wychodzi od góry. Jest to cieniutka gumka. Ja mogę do dwudziestu do piętnastu metrów pięknie miotać robaki nią. Jeżeli łapiemy na dłuższym dystansie, nie sięgamy ręką, albo mamy czystą wodę, gdzie ruch płoszyłby ryby, wtedy używamy procy, którą tego ruchu nie ma, prawda? To jest strzał. Jeżeli chcecie dobrze łowić wagglerem, musicie dobrze strzelać z procy. Polecam Wam na koniec sesji, jeżeli idziecie do domu, ostatnie pięć minut, weźcie sobie resztkę kukurydzy i próbujcie na przykład celować w jakiś cel. Bardzo fajnie się na przykład robi albo na skupienie, można na przykład celować w kaczkę, która będzie sobie to wybierać, tak? Nauczycie się wtedy dobrze strzelać. Ważne jest, że jeżeli używacie procy, musicie używać tej samej wielkości ciężaru przynęt. Jeżeli, jeżeli weźmiecie różne kukurydze na przykład i strzelicie daleko, one mają różną wielkość, różną wagę i polecą na różną odległość. Ale białe powinny lecieć mniej więcej w to samo miejsce. To jest moja najmocniejsza proca. Ją używam do dużych peletów na czterdzieści metrów, do kulek proteinowych. Także miejcie procę. Słuchajcie, nie jedną, najlepiej mieć dwie, trzy, cztery proce z zapasowymi gumami, dlatego że potrafią się przecierać, zużywać. Róbcie zawsze tak, żeby mieć proce dopasowane do danej odległości bardzo dobrze. Ja się uczyłem około roku dobrze strzelać z procy, teraz mam dobre wyczucie. Pamiętajcie, jeżeli będziecie mieli taką procę, a ja widzę na filmach niektórych wędkarzy, co chcą łowić, używają peletów i bułkę przez bibułkę, cuda niewidy, mają grubą procę z takimi gumami, a próbują zanęcać coś blisko, słuchajcie, to nie wyjdzie, bo jak ja napnę tą procę, to mi te pelety przelecą przez ten staw. Nie da się dobrze nęcić taką, małą, taką dużą procą. Ta jest do odpowiednich, do odpowiedniego rozmiaru przynęt, czy tam rzeczy, na odpowiedni dystans. Dlatego podstawą do, do wagglera kupcie najsłabszą z możliwych, na najcieńszych gumkach, jakie są. Wydaje się, że taka procka jest bardzo słaba, ale zapewniam Was, że ta proca niesie na dwadzieścia metrów. Mało kto z Was będzie łapał dalej. Jeżeli kupicie sobie procę z gumą o numer dalej, macie pokryte wtedy do trzydziestu metrów. Oczywiście są tacy ludzie, co by chcieli mieć jedną procę, gdzie będą miotać kule, które ważą dwadzieścia deko na pięćdziesiąt metrów i jednocześnie białe robaki na dziesięć. Słuchajcie, nie da się.
Biorę się do roboty. Pamiętacie jeszcze jednej rzeczy, jaką jest podbierak. Często widzę, jak w Polsce ludzie podbierają ryby ręką. Bardzo często nie polecam tego rozwiązania. Zaopatrzcie się w podbierak. Najlepszym podbierakiem do takiego łowienia jest taki podbierak na sztycy. Od, odkręca się tą siatkę, natomiast reszta to jest po prostu coś jak bat z dwóch, trzech części, czasami z pięciu. Taki teleskopowy kijek. To jest tania rzecz, łatwa w transporcie, niezmiernie pomagająca w łowieniu. Podbierak powinien mieć co najmniej długość połowy wędki, żeby dobrze wyciągnąć rybę. Nie potrzebujemy wielkiej siatki, jak niektórzy mają takiej, można powiedzieć, rozkładającej się w ten sposób. O wiele jest taki, można powiedzieć, na trochę większe motyle podbierak i nim będziecie naprawdę, mi tu wchodzą karpie, co mają z siedemdziesiąt centymetrów, także naprawdę raczej martwić się nie będziecie o to, jak włożyć jakąś rybę do niego. Można wymieniać siatki, można mieć większe, mniejsze, są bardzo dobre i tutaj podbierak jest rzeczą nieodzowną. Pamiętajcie, ryby podchodzą najpierw małe zazwyczaj, ale po pewnym czasie pojawiają się większe. Większe ryby wypierają ryby mniejsze i w pewnym momencie, na przykład łapiąc wagglerem, mamy płotki, uklejki, okonki, a pojawi się duży okoń, pojawi się lin, pojawi się karp i wtedy podbierak będzie potrzebny. Naprawdę warto być gotowym na taką akcję, a nie niszczyć sobie łowiska, bo podebrać taką rybę jest bardzo ciężko. Więc to jest mój zestaw przynęt na dzisiaj. Zobaczcie. Pelety cztery milimetry różnego rodzaju do nęcenia, trochę mokre, konopia, kukurydza zanurzona w wodzie, pelety szóstki. Tu mam więcej kukurydzy, tu mam zanętę w takim, ja lubię ten pojemnik, bo można w nim rozmieszać małą drobinę zanęty, zakryć, żeby nie wysychała. Tu mamy tu urządzenie, ten kompresorek taki, którym możemy robić. Pokażę Wam jeszcze raz. Możemy robić coś takiego, wrzucamy do wody małą ilość. Można, jeżeli zrobimy bardziej mokre, można, można z procy strzelać. Tu mam pelet ekspandery, to jest na hak. Tu mam białe robaki i tam pod spodem mam dendrobenę, no nie będę tego otwierał. To jest moja taktyka na dzisiaj. Oczywiście, żeby pokazać, mam te wszystkie rzeczy, ale wy nad wodą wcale nie musicie mieć aż takiej różnorodności. Pogadaliśmy, teraz czas coś połowić. Zaczynam łowienie. Na dzień dobry rzucam parę robaków białych w moje miejsce. Zaczynam łapanie od białych robaków.
Zaczynam łowienie od białych robaków. Ktoś by zapytał czemu? Już odpowiadam. Bo lubię. Lubię zacząć od białych robaków, aczkolwiek ja mam coś takiego, że w lecie bardzo rzadko kiedy używam robaków, bo one mi się nie sprawdzają. Moją przynętą podstawową na lato są raczej pelety. Natomiast na zimowe miesiące, na jesienne, wczesnowiosenne, białe robaki to jest podstawa yy, lub pinka. To jest coś, co musimy mieć. Przybijamy robaka. Pamiętajcie, że robaki białe albo pinki najlepsze są czerwone. To jest podstawowy kolor. Ja nie wiem, czemu w Polsce większość to są białe albo jakieś niebieskie, jakieś kolory po prostu tęczy. Słuchajcie, to jest, to jest strata, bo ryby nie lubią innych kolorów. Do trzech metrów czerwony działa najlepiej i świetnie, zwłaszcza na okonie i drapieżniki. Ja zaczynam od jednego białego na haczyku osiemnastce. Zarzucam za daleko i, i trzymając wędkę, szczytówkę, zwijam, zwijam na moje miejsce i czekam na branie. Branie jest od razu, bardzo szybko, ale jeszcze ryby, można powiedzieć, nie było. Zobaczcie jeszcze raz, jak to robię. A więc zarzut, zanurzam szczytówkę, zanurzam, zwijam zestaw w miejsce i z opadu już mam rybę. Albo zaczepioną za co? Z opadu. Ponieważ mówiłem, rozmawiałem, to ona już się rzuciła na tego robaka. Taka płoteczka. Przyjemna, skromniutka. Nie ma nawet piętnastu. Sprawdzam robaka. Robak jest wyssany, więc absolutnie się nie nadaje. Więc łowię jeszcze raz. Pamiętajcie, jeżeli mam ryby małe, które wyżerają mi to, co rzucam, wszystko bierze z opadu, wtedy trzeba spróbować sprowadzić zestaw na dno i zobaczyć, co siedzi na dnie. Bo tam do zanęty coś podeszło. Rzucę teraz większą ilość białych. To moje miejsce. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Słuchajcie, kolejna ryba. No, ale ich tu jest. No dzisiaj nie ma wędkarzy tu na wodzie. Jest tam jedna para. Takie małżeństwo łapie. Się spodziewam, że te ryby wszystkie tutaj przyjdą do mnie. To już była druga rybka.
Teraz za ryjek przebijemy robaka. Można za ryjek albo za tyłek. I zobaczmy, co się dzieje. Zarzucam tam, zwijam. Spławik się ustawia i teraz widzę, czy brania są z opadu, czy nie. Mam nadzieję, że to będzie widać. Pokażę Wam jeszcze raz, jak to wygląda. A więc zestaw ląduje w wodzie, zatapiam żyłkę. On się wynurza teraz. Spławik się jeszcze nie zdąży dobrze ustawić. Ja będę widział już brania. Teraz biały robak dociera na dno. Nie ma żadnych wskazań, nie ma nic. I teraz czekam na brania. Jest. Uuu, coś ładniejszego. Ładniejsza płoć. Ładniejsza taka w granicach dwudziestu centymetrów. O, kulturalnie się odczepiła. Pamiętajcie, nigdy nie, nie próbujcie ryb trzymać w ten sposób, że dajecie im, że, że wiszą wam długo na wędce. I próbujemy dalej. I teraz kolejna rzecz, którą mówiłem podczas łowienia. Zobaczcie, nie ma praktycznie żadnych brań, nic się nie dzieje. Oprócz tego, że rzucam porcję białych w tamto miejsce, wykonuję ruch wędką. Podrywam lekko tak, żeby spławik się przemieścił. I taki ruch powoduje to, że ryba się zaczyna interesować przynętą. Już spławik zaczyna lekko się, coś się tam dzieje, ale czekam na pozytywne branie. To jest bardzo ważne, żeby nigdy, żeby nie starać się, o, wydziwia, to znaczy, że jeżeli tak wydziwia branie z opadu, robak jeszcze żyje. I trzeba zawsze robić tak, żeby łapać aktywnie. Ja mówię aktywnie, to znaczy, że co pewien czas poderwać tą przynętę z dna, prawda? Nie łapać w ten sposób, że zostawiamy ten spławik i on leży. Tak można łapać na przykład jak łapiemy z gruntu lina, prawda? Znaczy z gruntu spławikiem, ale mamy przynętę statycznie ułożoną na dnie. Ale tutaj przy waglerze staramy się podrywać. Słuchajcie, to na karpia, lina i karasia działa o wiele lepiej niż przynęta, która po prostu w nudny sposób leży na dnie i ta ryba musi ją znaleźć. Jeżeli my ją lekko szarpniemy zestaw, ona się poruszy, to jest ruch, który wabi ryby. Dlatego to jest niezmiernie ważne.
Nie mam brań, więc powinienem zacząć donęcać. Cały czas białe, ale tym razem dodam już, słuchajcie, peletów. Licząc na to, że pojawią się jakieś ładniejsze rybki. Są małe brania. Oczywiście normalnie łapałbym całkiem inaczej. Chcę wam pokazać po prostu kilka rzeczy, które można robić, prawda, nad wodą. Tak, żebyście mieli jakby jak najszerszy wachlarz, yy, można powiedzieć, możliwości. Teraz montuję pelet. Zobaczcie, pelet jest zamontowany. Teraz mam pelet na haku i zobaczymy, co się dzieje w momencie, kiedy pelety wylądują w wodzie. Mam pellet ekspander teraz na haku. Dodaję kilka peletów. Zobaczcie, co się dzieje. To praktycznie na razie nic się nie dzieje, ale o, już jest małe branie. Ale czekam na takie ładniejsze. Albo wynurzenie, albo czekam na zatopienie spławika. On się troszeczkę wynurzył, to o, to jest właśnie branie podnoszone. Ja już mam co prawda oko, ale to jest lepsza ryba, słuchajcie. Właśnie tak się tutaj łapie. Białe robaki sprowadziły płoć, natomiast tu jest coś ciut większego. Ustawiam sobie hamulec, prowadzę walkę. I teraz bardzo ważna rzecz. Mimo tego, że mam rybę na haku, kolejna porcja towaru ląduje w wodzie. Zobaczymy, cóż to za rybka raczyła się zainteresować. Jest to lin. Nie jest to... Można podbierać ze złej strony. Nie jest to potwór, ale jest to taka trzydziestka.
No, próbuję zwiać w lilie. Zobaczył podbierak, to dlatego trzeba zawsze kontrolować. Jeżeli macie bardziej giętką maczówkę, trzeba wtedy umieć konsekwentnie nią pracować, niwelować te ucieczki lina. Cały czas nęcę. O. Ma siłę ta ryba, ma siłę. Chce uciec mi w lilię tutaj z boku. O. Został przechwycony. Zobaczcie, taki piękny linek, około trzydziestu centymetrów na pelet. Wracaj rozrabiaku do wody. Rzucimy teraz parę szóstek. Ja robię zawsze tak. Mam zestaw ekspanderów, zestaw peletów, dlatego że często ryby na takich łowiskach, to się nie tyczy, słuchajcie, tylko peletów, mają coś takiego, że mogą być podejrzliwe, jeżeli nęcimy tylko dwoma, jeżeli nęcimy na przykład dwumilimetrowym peletem, a łowimy na pelet sześciomilimetrowy. Mogą się wtedy zorientować, że coś jest nie tak i ten sześciomilimetrowy to jest pułapka. I być może ktoś, ktoś by twierdził, że to jest niemożliwe, bo ryba jest głupia, ale ja was zapewniam, że ryba taka głupia właśnie nie jest i bardzo wielu wędkarzy, zwłaszcza łowiących na zawodach, ma gorsze wyniki, jeżeli, jeżeli się tak wyrażę, nie kombinuje. Dlatego warto to robić i zmieniać co chwilę przynęty. Przynajmniej pelety na różne wielkości albo kombinacje. Jak widzieliście, hak numer osiemnaście Kamasan, także i spławik znowu. Zestaw znowu ląduje w wodzie. Patrzymy się, czy znajduje się dobrze. Pelet, płoć bardzo często robi coś takiego. Kolejna ryba, uuu, ładniejsza. <laughs> Życzę wam, żebyście tak mogli łapać w Polsce, co prawda. To nie jest komercja, to jest woda klubowa. Ale zastanawiające jest to, że na białe robaki lin nie chciał brać, mimo tam kilkunastu razy kiedy, natomiast na pelet jest to ostra akcja. Pamiętajcie, cały czas konopie tym razem.
Ma siłę. Ma siłę ta ryba? To może mieć nawet trzydzieści pięć. Słuchajcie, łapanie tą wędką to jest po prostu czysta przyjemność. Ja uwielbiam spławik. Dlatego na przykład ktoś mówi, czemu nie łapiesz spinningiem albo czemu nie używasz innych metod. Ja spławik kocham. Tonący waggler to jest dla mnie po prostu coś niesamowitego. Była tak jak lin. Zostawia bardzo dużo śluzu na żyłce. To wszystko trzeba usunąć. Ten śluz powoduje, że żyłka jest widoczna. Zmienia się wyporność, on jest lżejszy często od wody. Zmienia się wyporność spławika i śrubcina sygnalizacyjna też jest brudna. Trzeba wszystko ładnie oczyścić. I znowu zakładam pelecik. Ten pelet jest jeszcze nie wysechł mi na tyle, żeby się dobrze na waggler wbijał. Założę tą szósteczkę. I kolejny zarzut. Łowimy dalej. Płoć teraz zauważyłem, nie chcę z opadu brać peletu, to dobrze. Nie chcę na razie łapać płoci albo okonia, wolę łapać liny. I czekam. Spławik jest, jest, czekam na branie. Co chwilę nęcone peletem, także ja myślę, że ta ryba jest. O, już się powoli lekko wynurza. Trzeba umieć odczytywać brania podnoszone. Bardzo dobrą metodą jest oznaczenie sobie markera, na przykład markerem, albo pomalowanie części na biało-czerwono, tak żeby na przykład zobaczyć biały kolor wynurzającego, wynurzającego się spławika albo antenki. Dane opcji jest wiele, tak jak wam pasuje. Ja mam dobry wzrok. Ja takie rzeczy jestem w stanie zauważyć.
O, jest lekkie branie, ale czekam na konkrety. Teraz, czemu czekamy na konkrety podczas brania? Dlatego, że bardzo często ryba się pojawia tam, gdzie łowimy i ona płynie obok, dotyka nam żyłki, dotyka nam zestawów. Słuchajcie, co się dzieje, to jest bardzo ważna rzecz. To jest taka, że jeżeli my zatniemy zbyt szybko, możemy rybie wbić hak na przykład w płetwę, w ciało, w ogon. I wtedy na przykład walczymy z rybą dwa razy dłużej, bo zaczepiona za ogon albo za bok, nie daje się tak dobrze holować. I to jest w ogóle no takie złapanie ryby nie fair, prawda? Rybę się powinno złapać za pysk. Wtedy wiadomo, że wszystko gra. Zatapiam żyłkę i tak jak mówię, nęcę mało i często. Już tam coś się dzieje z przynętą. Ja się tak troszeczkę wynurzał. No to było przypadkowe pstryknięcie. I z opadu było branie. O, płoć. Czyli jednak podchodzi pod pelet też. Tak jak mówię, jeżeli nie chcecie łapać z opadu, łączę te śluciny oprócz sygnalizacyjnych i tą jedną większą sprowadzam na dół i wtedy zestaw mi szybko tonie, nie mam brań z opadu. Na razie sobie sprawdzam w łowisku, co mi tam podchodzi. Nie mam się co spieszyć, to nie są zawody. Nie ma brań, podrywam. To podrywanie przynęty wzięło się z łowienia, to jest, można powiedzieć, troszeczkę takie odgapianie od tyczkarzy, dlatego że łowiąc tyczką podnosimy zestaw góra-dół i opadający pelet imituje właśnie te takie pelety, którymi się nęci. Ryba bardzo często widzi go opadającego, podpływa i go połyka. Natomiast tutaj, jeżeli zostawimy ten pelet na dnie, troszeczkę się pozbawialibyśmy się takiej możliwości, dlatego wystarczy lekko szarpnąć Zrobić coś takiego i on sobie akurat tak leciutko podniesie się do góry i opadnie. I działa to dokładnie podobnie jak yy, przy łowieniu tyczką. Co prawda zestaw musimy, zestaw lekko przesuwamy na bok, no ale powinno to zachęcać rybę do brania. Spadł pelet. Jeżeli łapiecie na ekspandera, słuchajcie, niestety ekspander ma to do siebie, że dopóki go nie wysuszycie na słońcu albo samemu, bardzo łatwo spada. O ile przy tyczce jest go stosunkowo łatwo, można by rzec, utrzymać na haku. Wcale nie tak łatwo, ale można o wiele lepiej. To przy łowieniu wagglerem jest to trudne, dlatego że zarzucamy, jest ten taki ruch, jest szarpnięcie. Dlatego polecam Wam wszystkim sprawdzanie w miarę często, czy ten pelet jest na haku. Nie ma nic gorszego niż zostawić zestaw na dziesięć minut, nie mieć brań tylko po to, żeby się okazało, że po prostu nie mamy przynęty. Ja dlatego nie miałem brań. Teraz zarzucam, zobaczymy. Spławik powoli opada w dół, przynęta wędruje do dna. O, i to już jest branie. Jest przy dnie, dosłownie dotarł na dno i od razu jest branie. Ale to jest na razie takie, można powiedzieć, szurnięcie. My musimy czekać na konkret. Spławik ma się albo zanurzyć, albo wynurzyć. Zanurzył się. Jeżeli teraz walczycie z rybą dużą, bardzo ważne jest to, żebyście za bardzo nie dawali jej płynąć do tamtego miejsca, które nęcicie, dlatego że ona przypływając jest w stanie zniszczyć wam łowisko, spłoszyć rybę. Dlatego bardzo dobrze jest trzymać rybę z dala, nie wpuszczać jej do linii i przede wszystkim nie trzymać wędki w pionie. Jeżeli trzymacie wędkę w pionie, ryba czuje to, odbiera to jako taką chęć wyciągnięcia jej na powierzchnię. Co robi ryba? Ryba będzie pikować w dół. Bardzo często, przy, zwłaszcza przy większych rybach, są odjazdy bardzo mocne, których chcemy uniknąć. Jeżeli trzymacie wędkę nisko, szczytówkę przy wodzie, wtedy ryba wymęczy się praktycznie bez kombinowania takiego właśnie, yy, szukając jakichś zawad albo różnego typu rzeczy.
Trzeci linek już. I oczywiście balansujecie w zależności od tego, jaką macie żyłkę, jak mocny zestaw, jak sprężystą wędkę, wiecie, na ile sobie pozwolić. Ja na przykład wiem, że moja siedemnastka z Prestona pozwala mi na bardzo dużo i mogę rybę czasami troszeczkę siłowo ciągnąć, prawda? Ale bez przesady. Nie ma też sensu bawić się z rybą i z linem, co ma trzydzieści pięć centymetrów, holować go, słuchajcie, dziesięć minut. To powinno trwać około dwóch minut i po sprawie. Długi podbierak sprawia, że rybę przejmuje. Jeżeli chciałbym robić, podebrać rybę węd-, ręką, słuchajcie, no to walka trwałaby dwa razy dłużej. Ja bym był paskudzony jak świnia i kto wie, czy nie skończyłoby się to źle i dla mnie, i dla ryb. Kolejną ważną rzeczą jest wypychacz. Pamiętajcie, jeden wypychacz w asortymencie wędkarza to za mało. Ja uważam, że dwa to też za mało. Miejcie pięć. Ja mam pięć, dlatego że mam yy, różne rozmiary.
Hi. How you doing? Good.